Także zaczynamy szósty.
Poziom... No, poziom szósty, tu jest coś większego już.
No, ale też, też nie było...
Znaczy większa przestrzeń w sensie.
Tak, nie było bardziej czasochłonne niż pozostałe.
A, czy nie, nie, musisz to zrobić, bo tu jest siatka. I w drugą stronę musisz. Czyli tutaj i tam z boku.
O, no i teraz, nie?
<clears throat>
A to to zrób z boku w takim razie.
Gdzie z boku?
Znaczy w sensie, że nie wiem, no. O właśnie.
Ja to nic nie robię teraz. Czy przeskoczę tu?
Nie wiem, ale równie dobrze możesz po prostu...
Teraz się to samo. Nie, tu coś się otwiera.
Nie wiem, sprawdź, co daje ta kostka. Czy ten przycisk.
Yes, Orange. We are alone.
Odwraca cię.
Blue can't hear you. That's horrible.
A to, to nie musi być odwrócone.
I can only imagine. What a horrible little machine.
Wystarczy, że ja zrobię. A nie, bo to jest to.
Jak widać, no, GLaDOS, GLaDOS próbuje nas skłócić cały czas.
Jest siatka. Ej, szyba. No to teraz e, jakby to trzeba zrobić, coś trzeba z tym odwróceniem ciągu, nie? Aha, już wiem, po prostu musisz...
No.
Nie.
Co?
Jak wlecisz, to się wykasuje, nie?
Mm, no. Chociaż nie, niekoniecznie.
Aha, już wiem jak, już wiem jak. Nie, tak, wykasuje się, dobra.
Stań.
Już wiem jak. Tak. Tak. Tak i tak. I, i ty sobie musisz zrobić.
Okej.
Musisz zrobić co tam z boku. Tam z boku, z boku, z boku, po prawej. Ale nie zrobiłeś tego.
Okay. O Jezus, kolce.
Nie zrobiłeś drugiego portala.
No rzeczywiście.
Musisz jeszcze raz.
No to dalej to zrób mi.
Teraz musisz sobie zrobić tutaj.
Ok.
Nie, tutaj nie możesz.
Czy nie, no w sumie mogę. Gdzie? Czy to ja może... Może tu, o.
No ale tu nie zrobisz, bo tu przez siatkę przelecisz teraz.
No ale nie, bo...
Tak.
Aha, no tak, no właśnie.
A, to już wiem jak to musisz, bo to musisz po prostu, jak wlecisz tutaj do tej, do, jak przejdziesz tutaj do tej góry, nie? Do tej co leci do góry, to wtedy robisz tu do góry, do góry i tam, rozumiesz?
No. Okej, no rozumiem, no.
Znaczy najpierw tam, a potem do góry.
Dobra, no to dalej, no. To wskakuj na guziol. O.
I teraz wejdź tam i szybko zrób tutaj. Wejdziesz, robisz? Chodź, chodź, chodź. Aha, w drugą stronę.
No, spokojnie.
I teraz tutaj, tutaj.
Okej.
Okej, to idziemy do wyjścia.
No, tutaj. <clears throat> To był szósty?
Blue, do you feel betrayed by Orange for telling me those horrible things about you?
Tak, to był szósty. Albo piąty, nie, szósty raczej.
Nie, nie, szósty, szósty.
If Orange had said those things about me, Orange would never make it to the next reassembly station.
Dobra. No to koniec szóstego. Ile tam jeszcze zostało? Nie wiem, dobra, nieważne.
Dwa, dokładnie dwa.